Wyobraź sobie, że jesteś dwunastoletnim chłopcem w małej bułgarskiej wiosce w tysiąc pięćset pięćdziesiątym roku. Poranna mgła spowija dolinę niczym welon, gdy pomagasz ojcu w opiece nad owcami. Dzwonki na ich szyjach tworzą delikatną melodię, która była ścieżką dźwiękową całego twojego życia. Twoja matka przygotowuje śniadanie, ciepły chleb i kozie mleko, które smakują domem, bezpieczeństwem wszystkim, co kiedykolwiek znałeś. Nagle słyszysz huk kopyt na bruku. Twarz twojego ojca blednie jak pergamin. Matka upuszcza gliniany dzban, który trzymała, a ten rozbija się na podłodze, podobnie jak twój świat, który wkrótce się rozpadnie, ponieważ wszyscy w wiosce wiedzą, co oznaczają te kopyta, przybyli poborcy sułtana. Obserwujesz zza drewnianego wozu, jak osmańscy urzędnicy zsiadają z koni, ich jedwabne szaty, nieskazitelne mimo długiej podróży. Niosą zwoje i listy, a ich oczy przeszywają zgromadzonych wieśniaków z zimną kalkulacją handlarzy oceniających bydło. Gdy jeden z nich wskazuje prosto na ciebie, twoja matka pada na kolana, błagając w języku, którego oni nie zamierzają rozumieć. Twój ojciec milczy, wiedząc, że opór oznacza śmierć dla całej rodziny. Zostajesz wyrwany z obietnicami, że będziesz służył sułtanowi, że osiągniesz wielkość, że to zaszczyt. Ale gdy wóz oddala się od wszystkiego, co znałeś, słyszysz tylko szloch matki, który cichnie w oddali. Nigdy więcej jej nie zobaczysz. To był początek twojego nowego życia jako chłopca pałacowego gulama w najpotężniejszym imperium na ziemi, a horrory czekające za murami pałacu sprawią, że zatęsknisz za prostymi dniami pasienia owiec w zamglonych dolinach twojej ojczyzny. Zanim zagłębimy się w te zapomniane historie przetrwania i cierpienia, jeśli lubisz poznawać ukryte prawdy historii, rozważ polubienie i subskrypcję, aby zobaczyć więcej takich treści. Proszę napisz w komentarzu, skąd nas oglądasz. Uważam za niesamowite, że wspólnie odkrywamy te dawne historie z różnych części świata, połączeni przez czas i przestrzeń, naszą wspólną ciekawością przeszłości. Podróż do Stambułu była twoim pierwszym spotkaniem z systematyczną brutalnością, która określi twoje nowe istnienie. Ty i dziesiątki innych chłopców zostaliście zmuszeni do marszu przez tygodnie po trudnym terenie, niedożywieni, śpiąc pod gołym niebem lub w prowizorycznych schronach, które oferowały niewielką ochronę przed żywiołami. Słabi ci, którzy nie nadążali, chorowali lub po prostu tracili nadzieję, byli zostawiani na śmierć. Nauczyłeś się pierwszej lekcji o życiu w osmańskim pałacu, zanim jeszcze dotarłeś do stolicy. Słabość oznaczała śmierć, a tylko najsilniejsi, najmądrzejsi lub najbardziej przystosowani przetrwają to, co nadejdzie. Chłopiec obok ciebie, może czternastoletni, został zabrany z greckiej wioski rybackiej. Miał na imię Nikos, choć wyszeptał ci, że wkrótce to imię będzie zakazane.
Próbował uciec trzeciej nocy marszu, ale strażnicy złapali go, zanim przebiegł kilometr. Przyciągnęli go z powrotem do obozu i bili na oczach wszystkich innych chłopców jako nauczkę. Jego krzyki rozbrzmiewały po okolicy, a ty zamykałeś oczy, próbując zagłuszyć dźwięk, ale nie mogłeś zagłuszyć lekcji, ucieczka była niemożliwa, opór bezużyteczny. Gdy dotarłeś na przedmieścia Stambułu, nauczyłeś się poruszać jak duch, mówić tylko gdy cię o to proszono, stawać się niewidzialnym, gdy uwaga strażników stawała się drapieżna. Widziałeś, jak chłopcy znikali w nocy, niektórzy próbowali uciec, inni po prostu nie wytrzymywali kolejnego dnia. Puste miejsca w szeregu były ciągłym przypomnieniem o twojej własnej śmiertelności. Pierwszy widok sylwetki Stambułu powinien zapierać dech w piersiach minarety przebijające niebo, ogromna kopuła Hagii Sofii, rozległy kompleks pałacowy, który stanie się twoim więzieniem. Ale wszystko, co czułeś, to pusty strach osiadający w żołądku jak kamień. To wspaniałe miasto reprezentowało wszystko, co straciłeś i wszystko, czym bałeś się stać. Po przybyciu do Stambułu stanąłeś przed pierwszą selekcją. Osmańscy urzędnicy podzielili ocalałych chłopców na grupy na podstawie ich rzekomego potencjału. Proces był upokarzający i dokładny, sprawdzali twoje zęby, jakbyś był koniem, testowali refleks, kazali ci recytować to, co wiedziałeś o literach i liczbach. Mierzyli twój wzrost, badali skórę w poszukiwaniu niedoskonałości i oceniali rysy twarzy z klinicznym dystansem oceniających dzieła sztuki. Najpiękniejsi i najinteligentniejsi zostali przeznaczeni do szkoły pałacowej Enderun. Inni mieli stać się janczarami, elitarnym korpusem wojskowym. Ale dla tych wybranych do służby w pałacu czekała innego rodzaju próba, taka, która testowała nie tylko wytrzymałość ciała, ale zdolność duszy do przetrwania systematycznej dehumanizacji. Byłeś jednym z szczęściarzy wybranych do szkoły Enderun, znajdującej się w murach pałacu Topkapi. Urzędnicy, którzy dokonali tego wyboru, spojrzeli na twoją jasną skórę, błyszczące oczy i oczywistą inteligencję i uśmiechnęli się. Nie rozumiałeś wtedy, że te uśmiechy nie były życzliwe. To były uśmiechy drapieżników, którzy znaleźli szczególnie obiecującą zdobycz. Szkoła Enderun była nazywana pierwszą na świecie instytucjonalną edukacją dla uzdolnionych. To określenie, choć technicznie poprawne, ukrywa mroczniejszą rzeczywistość tego, co oznaczała edukacja dla przesiedlonych chłopców, takich jak ty. Tak uczyłeś się języków arabskiego, perskiego i tureckiego, studiowałeś matematykę, astronomię, literaturę i prawo, trenowano cię w muzyce, kaligrafii i różnych rzemiosłach. Ale ta edukacja miała swoją cenę, która wykraczała daleko poza akademickie rygory. Kompleks pałacowy, który stał się twoim światem, był labiryntem marmurowych korytarzy zdobionych komnat i ukrytych przejść, gdzie niebezpieczeństwo czyhało na każdym rogu. Zostałeś zakwaterowany w dormitoriach wewnątrz kompleksu, oddzielony od świata zewnętrznego warstwami murów strażników i protokołów.
które sprawiały, że ucieczka była nie tylko trudna, ale nie do pomyślenia. Dormitorium, w którym miałeś spać, rozciągało się przed tobą jak marmurowy grobowiec wypełniony wąskimi łóżkami pokrytymi jedwabiem, który wydawał się jak łańcuchy na twojej skórze. Pierwszej nocy w dormitorium leżałeś bezsennie, słuchając dźwięków, które stały się ścieżką dźwiękową twojego uwięzienia, cichych szlochów, chłopców tęskniących za domem, próbujących stłumić łzy w poduszkach, szeptanych rozmów w językach, których nie rozpoznawałeś, kroków starszych uczniów i nadzorców patrolujących korytarze po zgaszeniu świateł. Trzymałeś mały drewniany krzyżyk, który twoja matka wcisnęła ci w dłoń, gdy cię zabierano, ale do rana nawet ta ostatnia więź z twoim dawnym życiem została odkryta i skonfiskowana. Otrzymałeś nowe imię Mehmet i polecono ci zapomnieć o swoich chrześcijańskich korzeniach. Nawrócenie na oficjalną wiarę imperium nie było opcjonalne. Było kluczowe dla twojej przemiany z porwanego dziecka w osmańskiego sługę. Ceremonia odbyła się z wielką pompą, jakbyś dobrowolnie wybrał tę ścieżkę, ale wiedziałeś i wszyscy wiedzieli, że wybór nie miał z tym nic wspólnego. Powtarzałeś słowa, które kazano ci powiedzieć, ale w środku trzymałeś się wspomnień kołysanek matki i opowieści ojca. Najbardziej podstępnym aspektem twojej edukacji była systematyczna destrukcja twojej indywidualnej woli i odbudowa ciebie jako narzędzia przyjemności i imperialnej władzy. Pałac funkcjonował w złożonej hierarchii, gdzie awans zależał nie tylko od osiągnięć akademickich, ale od twojej zdolności do zadowolenia przełożonych. A zadowolenie mogło przybierać formy, których żadne dziecko nie powinno nigdy musieć się uczyć. Twoja pierwsza lekcja o niewypowiedzianych zasadach pałacu przyszła od Ahmeta, starszego ucznia, który był w systemie od trzech lat. Zbliżył się do ciebie pewnej nocy w dormitorium. Jego głos niósł zarówno groźbę, jak i obietnicę. Jesteś nowy, powiedział, siadając na brzegu twojego łóżka bez zaproszenia. Jeszcze nie rozumiesz, jak to tutaj działa, ale mogę cię chronić, nauczyć, pomóc ci awansować. Nauczyciele mnie faworyzują, a oni słuchają moich rekomendacji dotyczących młodszych chłopców. Położył rękę na twoim ramieniu, a ty poczułeś, jak twoje ciało zamarło. Miałeś dwanaście lat i nigdy nie byłeś dotykany przez obcego, ale coś w jego zachowaniu sprawiło, że twoja skóra się zjeżyła. W zamian kontynuował, zniżając głos do szeptu, musiałbyś okazać swoją wdzięczność. Są specjalne sposoby, w jakie chłopcy tacy jak ty mogą dziękować starszym uczniom za ich ochronę, sposoby, które pozostają między nami.
Stanąłeś przed niemożliwym wyborem, przed którym stanęły tysiące chłopców, przed tobą odmówić i ryzykować brutalne kary, izolację społeczną i koniec wszelkiej nadziei na awans. Zaakceptować i oddać ostatnie resztki swojej dziecięcej niewinności systemowi, który widział twoje ciało jako towar do wymiany za przysługi i ochronę. Nie było dobrego wyboru, tylko przetrwanie. Seksualny ekosystem pałacu był złożony i drapieżny, funkcjonujący według zasad ustalonych przez pokolenia eksploatacji. Eunuchowie wykastrowani jako chłopcy i często noszący własne psychologiczne blizny mieli znaczną władzę i wykorzystywali ją do eksploatacji stałego napływu nowych przybyszów. Znali system od podszewki, ponieważ sami kiedyś byli jego ofiarami, ale zamiast chronić nowych wielu stało się ich najbardziej entuzjastycznymi oprawcami. Starsi uczniowie żerowali na młodszych, utrwalając cykle nadużyć sięgające pokoleń wstecz. Była to wypaczona forma inicjacji, w której wtajemniczeni zdobywali swoje miejsce w hierarchii, krzywdząc tych poniżej. Urzędnicy pałacowi wykorzystywali swoje pozycje, by z bezkarnością mieć dostęp do najpiękniejszych chłopców, wiedząc, że ich ofiary nie miały do kogo się zwrócić, ani odwołać w poszukiwaniu sprawiedliwości. To, co czyniło ten system szczególnie podstępnym, to jego integracja z oficjalną hierarchią pałacu. Relacje seksualne nie były ukrytymi skandalami. Były częścią porządku społecznego tak głęboko wplecione w codzienne życie, że wydawały się naturalne i nieuniknione. Chłopcy, którzy przyciągali uwagę potężnych patronów, mogli zobaczyć, jak ich kariery przyspieszają. Ich nauka staje się łatwiejsza, a życie bardziej komfortowe. Ci, którzy odmawiali lub nie zadowalali swoich przełożonych, byli relegowani do podrzędnych pozycji, poddawani surowszym karom lub po prostu znikali z rejestrów pałacu. Psychologiczny wpływ na chłopców takich jak ty był druzgocący i starannie obliczony. Odizolowany od rodziny, pozbawiony pierwotnej tożsamości i wrzucony w świat, w którym twoje ciało było postrzegane jako towar, rozwinąłeś reakcje, które dziś rozpoznalibyśmy jako złożone odpowiedzi na traumę. Niektórzy chłopcy stawali się manipulatorscy i wyrachowani, ucząc się używać swojej seksualności jako narzędzia do awansu i przetrwania. Inni zamykali się w sobie, stając się pustymi skorupami, które mechanicznie wykonywały ruchy życia w pałacu, podczas gdy ich dusze umierały w środku. Widziałeś obie te transformacje u chłopców wokół ciebie. Dimitar, zabrany z tego samego regionu co ty, nauczył się uśmiechać i flirtować ze starszymi uczniami i nauczycielami. W ciągu sześciu miesięcy miał nowe ubrania, lepsze jedzenie i prywatnego korepetytora do nauki języków. Ale jego oczy były martwe i już nie mówił o domu ani rodzinie. Gdy przybywali nowi chłopcy, patrzył na nich tym samym wyrachowanym spojrzeniem, które kiedyś kierowali na niego urzędnicy. Stefanos, grecki chłopiec, syn rybaka, obrał przeciwną drogę. Odrzucał wszystkie zaloty, znosił bicie i kary i stopniowo przekształcił się w widmową egzystencję. Wykonywał swoje obowiązki mechanicznie, uczył się poprawnie, ale bez entuzjazmu i zdawał się znikać coraz bardziej z każdym dniem.
Pewnego ranka jego łóżko było puste i nikt już nigdy nie wspomniał jego imienia. Ty próbowałeś znaleźć drogę pośrednią, akceptując niektóre zaloty, by przetrwać, jednocześnie zachowując rdzeń siebie nietknięty. Ale pałac został zaprojektowany, tak by taki kompromis był niemożliwy. Każdy dzień przynosił nowe testy, nowe wybory między upokorzeniem a zniszczeniem, nowe sposoby, w jakie system próbował cię przemodelować na swoje podobieństwo. Europejscy podróżnicy, którzy odwiedzali dwór osmański, czasem dostrzegali ten ukryty świat, choć ich relacje były często filtrowane przez ich własne kulturowe uprzedzenia i ograniczone zrozumienie. Wenecki ambasador z szesnastego wieku zauważył nadmierne przywiązanie, jakie urzędnicy pałacu okazywali swoim młodym męskim sługom, opisując sceny, które sprawiały, że czuł się wyjątkowo nieswojo. Pisał o widoku chłopców w wieku dziesięciu lub jedenastu lat ubranych w jedwab i klejnoty obsługujących starszych mężczyzn z zażyłością, która sugerowała relacje wykraczające daleko poza odpowiednią dynamikę mistrz-sługa. Francuski dyplomata z siedemnastego wieku pisał bardziej otwarcie o tym, co widział podczas przyjęcia w pałacu. Młodzi paziowie poruszają się po korytarzach jak piękne ptaki w klatkach ze spuszczonymi oczami, ale ich ciała przystrojone na pokaz. Nie można nie zauważyć zaborczego sposobu, w jaki niektórzy urzędnicy spoglądają na te dzieci, ani strachu, który migocze w oczach chłopców, gdy zbliżają się ich panowie. Fizyczne warunki życia w pałacu pogłębiały psychologiczne nadużycia w sposób zaprojektowany, by złamać opór i stworzyć zależność. Mieszkałeś w ciasnych dormitoriach z minimalną prywatnością, gdzie każdy moment podlegał nadzorowi i kontroli. Budzono cię przed świtem na modlitwy, których musiałeś się nauczyć, karmiono odpowiednimi, ale nie obfitymi posiłkami w precyzyjnie określonych godzinach i poddawano rygorystycznemu harmonogramowi, który nie zostawiał czasu na refleksję ani opór. Kary były powszechne i kreatywnie zaprojektowane, by upokarzać i łamać ducha. Chłopcy, którzy łamali zasady, mówili w swoich ojczystych językach, praktykowali stare tradycje lub okazywali niewystarczający entuzjazm dla nowego życia. Stawali przed biciem publicznym, upokorzeniem lub izolacją w celach ledwo wystarczających, by się w nich położyć. Byłeś świadkiem, jak chłopiec o imieniu Milos, przyłapany na modlitwie w stylu swojej dawnej wiary, został zmuszony do stania nago na dziedzińcu przez cały dzień, podczas gdy inni uczniowie byli zachęcani do szydzenia z niego. Lekcja była jasna, twoja dawna tożsamość była nie tylko zakazana, była źródłem wstydu. Wewnętrzna gospodarka pałacu dodatkowo komplikowała twoją sytuację i tworzyła kolejne warstwy eksploatacji. Mogłeś zdobywać drobne przywileje za dobre zachowanie, osiągnięcia akademickie lub zadowalanie przełożonych na różne sposoby.
Te przywileje, lepsze jedzenie, ładniejsze ubrania, wygodniejsze zakwaterowanie, dostęp do książek lub instrumentów muzycznych stawały się cennymi towarami w twoim ograniczonym świecie. System tworzył złożoną sieć zależności i lojalności, która sprawiała, że opór był niemal niemożliwy, a współpraca wydawała się jedyną drogą do przetrwania. Nauczyłeś się nawigować w tej gospodarce z wyrachowanym umysłem kogoś o wiele starszego niż twoje lata. Odkryłeś, że pomaganie starszym uczniom w nauce może zapewnić ochronę przed ich zalotami. Zauważyłeś, że wykazanie szczególnych zdolności w niektórych przedmiotach może przyciągnąć uwagę nauczycieli, którzy mogliby ochronić cię przed najgorszymi nadużyciami. Zrozumiałeś, że perfekcyjna posłuszność i widoczny entuzjazm dla nowego życia mogą przynieść małe wolności, które wydawały się ogromne w twoim ograniczonym świecie. Niektórzy chłopcy próbowali uciec, ale położenie pałacu na półwyspie otoczonym wodą czyniło to niezwykle trudnym. Ci, którzy zostali złapani, stawali przed surowymi karami celowo pokazywanymi publicznie, by odstraszyć innych. Byłeś świadkiem powrotu chłopca, który próbował uciec, przepływając przez Złoty Róg. Ledwo żył, gdy go przyciągnięto z powrotem, a bicie, które otrzymał na oczach wszystkich uczniów, pozostawiło go trwale okaleczonym. Żył jako ostrzeżenie dla reszty z was, złamany, ledwo funkcjonujący żywy przykład tego, co spotykało tych, którzy wybierali bunt zamiast uległości. Nieliczni chłopcy, którym udało się uciec, stawali przed jeszcze bardziej przerażającym wyzwaniem. Spędzili w pałacu tak dużo czasu, a ich pierwotne tożsamości zostały tak całkowicie wymazane, że powrót do dawnego życia był niemożliwy. Ich rodziny mogły ich nie rozpoznać, ich społeczności mogły odrzucić ich jako zdrajców lub nawróconych, a oni posiadali niewiele umiejętności, które pozwoliłyby im przetrwać poza systemem pałacowym. Większość uciekinierów była odzyskiwana w ciągu kilku dni, ale nawet ci, którzy pozostawali wolni, często znajdowali się na łasce świata, który nie miał dla nich miejsca. W miarę jak dorastałeś w systemie, przetrwając dzięki połączeniu inteligencji, zdolności adaptacyjnych i starannie wyważonej uległości, stawałeś przed nowymi wyzwaniami i głębszym zepsuciem swojej duszy. Najbardziej utalentowani uczniowie mogli ostatecznie zostać mianowani na wysokie stanowiska rządowe, ale ten sukces przychodził kosztem utrwalania tego samego systemu, który ich wykorzystał. Z rosnącym przerażeniem uświadamiałeś sobie, że twoi nauczyciele i nadzorcy, ludzie, którzy cię ukształtowali i skrzywdzili sami, kiedyś byli chłopcami takimi jak ty, wyrwanymi z rodzin i uformowanymi w narzędzia imperialnej władzy. To rozpoznanie przyniosło straszliwy wybór.
Mogłeś opierać się systemowi i prawdopodobnie zostać przez niego zniszczonym lub w pełni go zaakceptować i stać się jednym z jego egzekutorów, wybierając następne pokolenie chłopców, łamiąc ich i odbudowując, podtrzymując hierarchię władzy i eksploatacji pałacu. Wielu chłopców wybrało tę drugą drogę, uznając, że łatwiej jest stać się drapieżnikiem, niż pozostać ofiarą na zawsze. Ceremonia ukończenia szkoły, znana jako czykma, oznaczała koniec twojej edukacji w pałacu i wejście do służby imperialnej. Po latach systematycznego nadużywania ukrytego pod płaszczykiem edukacji, wyłoniłeś się jako młody człowiek biegle, władający kilkoma językami, wykwalifikowany w administracji i dyplomacji, wyszkolony w sztukach i naukach. Ale wyłoniłeś się także jako ktoś, którego dusza została systematycznie zepsuta, którego rozumienie władzy było na zawsze splecione z eksploatacją, którego zdolność do normalnych ludzkich relacji została uszkodzona w sposób, który być może nigdy się nie zagoi. Dla wielu absolwentów ta przemiana oznaczała po prostu przejście z jednej formy eksploatacji na inną. Ci, którzy zostali mianowani na stanowiska administracyjne, znajdowali się w świecie, gdzie przysługi seksualne i polityczny awans pozostawały splecione, gdzie lekcje wyniesione z pałacu o władzy uległości i przetrwaniu nadal kształtowały ich dorosłe życie. Ci, którzy zostali przydzieleni do ról wojskowych, nosili ze sobą psychologiczne blizny z lat spędzonych w pałacu, często stając się brutalnymi egzekutorami woli imperialnej lub złamanymi ludźmi, którzy walczyli o znalezienie sensu w życiu zbudowanym na fundamentach nadużyć. Postawa osmańskich elit wobec tych praktyk była złożona i starannie skonstruowana, by utrzymać system jednocześnie zaprzeczając jego najbardziej niepokojącym aspektom. Chociaż oficjalne regulacje zakazywały wielu form nadużyć, rzeczywistość była taka, że władze pałacu przymykały oczy na zachowania, które służyły ich interesom. System produkował zdolnych administratorów i lojalnych sług, co było jego głównym celem. Ludzki koszt był uważany za nieistotny dla jego sukcesu, a wszelka krytyka była odrzucana jako ignorancja wobec wyrafinowanych metod edukacji i awansu imperium. Współczesny osmański historyk z szesnastego wieku napisał: Prawdą jest, że szkoła pałacowa wymaga wielkich poświęceń od swoich uczniów i że nie wszyscy, którzy do niej wchodzą, wychodzą nietknięci, ale z tego tygla dyscypliny i nauki wyłaniają się najlepsi słudzy. Imperium ludzie, których lojalność została przetestowana, a zdolności dopracowane do perfekcji. Ta retoryka transformacji i doskonalenia maskowała rzeczywistość tego, czego doświadczali chłopcy tacy jak ty. Twój test obejmował systematyczne wykorzystywanie seksualne, Twoja dyscyplina polegała na niszczeniu twojej pierwotnej tożsamości i budowaniu nowego ja zaprojektowanego, by służyć imperialnym interesom. Twoja nauka przychodziła kosztem twojej dziecięcej niewinności i zdolności do normalnych ludzkich relacji. To, co czyni system pałacowy szczególnie niepokojącym, to sposób, w jaki łączył autentyczne możliwości edukacyjne z systematycznym nadużyciem w sposób, który utrudniał oddzielenie korzyści od horrorów. Chłopcy otrzymywali edukację, która według standardów epoki była wyjątkowo zaawansowana. Nauczyłeś się czytać i pisać w językach, które otwierały drzwi na całym znanym świecie. Studiowałeś nauki i matematykę, które były na czasie, zdobyłeś umiejętności w dyplomacji, administracji i strategii wojskowej, które służyły ci przez całe życie. Ale ta edukacja była nierozerwalnie związana z twoim wykorzystywaniem i nadużyciem. Ci sami nauczyciele, którzy poszerzali twój umysł, także gwałcili twoje ciało. Ten sam system, który dawał ci możliwości, także niszczył twoją niewinność. Ta sama instytucja, która obiecywała awans, zapewniała, że ten awans zawsze będzie skażony metodami, które go umożliwiły. System ten ukazuje także złożoną relację między władzą, seksualnością i przemocą w społeczeństwach przednowoczesnych. Osmanowie nie byli wyjątkowi w wykorzystywaniu młodych. Podobne praktyki istniały w różnych formach w starożytnym i średniowiecznym świecie. Ale system osmański był niezwykły ze względu na swoją skalę, systematyzację i integrację z aparatem imperialnym. Nie był ukrytą perwersją, ale otwartą instytucją celebrowaną za swoją skuteczność i bronioną przez jej beneficjentów. W siedemnastym i osiemnastym wieku system pałacowy zaczął podupadać, gdy zmiany w technologiach wojskowych zmniejszyły znaczenie korpusu janczarów, a nowe formy administracji zredukowały zależność od biurokratów szkolonych w pałacu. Wpływy europejskie i zmieniające się postawy społeczne również przyczyniły się do stopniowej transformacji systemu. Ale dla tysięcy chłopców, którzy przeszli przez bramy pałacu w okresie jego świetności, te zmiany przyszły za późno. Ich historie o utraconych dzieciństwach, zniszczonej niewinności i złamanych duszach w służbie imperialnej władzy reprezentują jeden z najbardziej systematycznych przykładów instytucjonalnego wykorzystywania dzieci w historii. Chłopcy, którzy przetrwali, nauczyli się nawigować w świecie, gdzie ich uroda była zarówno atutem, jak i obciążeniem, gdzie ich inteligencja była ceniona, ale ich człowieczeństwo nie, gdzie awans wymagał oddania kawałków duszy, których nigdy nie można było odzyskać. Niektórzy osiągnęli pozycję wielkiej władzy i wpływu, stając się wezyrami, generałami i gubernatorami, którzy kształtowali losy imperium, ale nosili ze sobą blizny z lat spędzonych w pałacu, a wielu utrwalało cykle nadużyć, które ich ukształtowały.
Inni zniknęli w historycznej niepamięci, ich losy nieznane, a cierpienie nieudokumentowane, pamiętani jedynie jako wpisy w rejestrach administracyjnych, które odnotowywały ich przybycie, szkolenie i ostateczne przydzielenie do służby. Mury pałacu, które kiedyś rozbrzmiewały krokami tych chłopców, stoją do dziś przekształcone w muzeum, gdzie turyści podziwiają architektoniczną wspaniałość i artystyczne skarby dworu osmańskiego. Odwiedzający zachwycają się pięknymi komnatami, w których kształcono elity imperium, ale widzą jedynie fizyczne piękno tych przestrzeni. Marmurowe korytarze skrywają swoje najciemniejsze sekrety, a sale, w których edukacja i eksploatacja splatały się, milczą o cenie, jaką płaciły pokolenia młodych chłopców za imperialną chwałę. Wycieczki z przewodnikiem opowiadają o edukacyjnych innowacjach szkoły pałacowej, jej roli w kształtowaniu zdolnych administratorów, jej wkładzie w sukces imperium. Nie wspominają o systematycznym wykorzystywaniu, które było fundamentalne dla jej funkcjonowania, o chłopcach, którzy umierali zamiast podporządkować się jej wymaganiom, ani o mężczyznach, którzy wyłaniali się z jej sal na zawsze, zmienieni przez doświadczenia wewnątrz jej murów. Kończąc tę opowieść, wyobrażając sobie twoją historię jako reprezentatywną dla tysięcy podobnych, przypominam sobie, że te historie cierpienia i przetrwania nie są jedynie historycznymi ciekawostkami. Reprezentują prawdziwych ludzi, dzieci wyrwane z rodzin, pozbawione tożsamości i zmuszone do nawigowania w świecie, który cenił ich ciała i umysły, odrzucając ich człowieczeństwo jako nieistotne dla wielkich planów imperium. Ty, chłopiec, którego wyobraziłem stojącego w tych marmurowych korytarzach, ze strachem w sercu i milczeniem na ustach, reprezentujesz tysiące prawdziwych dzieci, których imion nigdy nie poznamy, których indywidualnych historii nigdy nie zapisano, których cierpienia nigdy nie uznano przez system, który je stworzył i podtrzymywał. Twój duch i duchy wszystkich chłopców, takich jak ty, wciąż kroczą po tych pałacowych salach, przypominając nam, że za wspaniałością każdego imperium kryje się fundament zbudowany na ludzkim cierpieniu, a cena władzy jest często płacona przez tych, którzy nie mają w tej sprawie wyboru. Horror nie polegał tylko na przemocy, ale na tym, jak była systematycznie stosowana, jak była całkowicie normalizowana i jak została całkowicie zapomniana przez historię. Ty i chłopcy, tacy jak ty, żyliście i umieraliście w systemie, który traktował was jako piękne obiekty do uformowania i wykorzystania, a wasze historie zasługują na pamięć nie jako egzotyczne historyczne przypisy, ale jako świadectwa ludzkiej odporności wobec instytucjonalizowanej brutalności. Poranne powietrze, które kiedyś niosło twoje pełne strachu kroki, dawno przeminęło, ale twoja historia wciąż rozbrzmiewa przez czas, żądając, byśmy byli świadkami twojego cierpienia i pamiętali o straszliwej cenie złotej ery imperium.
Wspominając twoją historię, oddajemy cześć nie tylko twojemu indywidualnemu cierpieniu, ale cierpieniu wszystkich dzieci, które zostały złapane w machinę władzy, przez całą historię wykorzystane i odrzucone przez systemy, które cenią podbój nad współczuciem, imperium nad niewinnością.